Pan Maciej Stuhr nie sprawdził.
Nie mam żadnej wiedzy
W dzisiejszej szopce w programie była sprawa Andrzeja, człowieka po wylewie. Rodzina oddała Andrzeja do specjalistycznego ośrodka i tam jego opiekunką była Agnieszka. I w końcu zabrała Andrzeja do siebie do domu. Czekaj, jak? Bo ja na razie to jestem w szoku jak wróbel w polu kukurydzy. No bo tak mo... Kur... No weź sobie wyobraź, że twój ojciec leży w szpitalu. Ja jestem jego pielęgniarką i go sobie zabieram do domu. Słuchaj, Andrzej, od dzisiaj jesteś moim tatusiem. Agnieszka mówi, że rodzina Andrzeja kłamie i z Andrzejem jest kontakt przez cyberoko. To jest coś takiego jak w Milionerach, że ma napisane kilka odpowiedzi i ta, na którą się patrzy, się zaznacza. Ale ta opiekunka też mówi, że Andrzej je lody buzią.
Jeść buzią.
Pokazuje, że on niby pisze, tylko czemu to zdjęcia są? Czemu skoro on pisze, to ona nie mogła tego nagrać? Żona Andrzeja zgłosiła, że jej mąż jest...
Porwany.
No bo ja nie wiem, co tu będzie dalej, ale jak na razie to nie jest normalne, że sobie opiekunka pacjenta do domu zabiera. I Agnieszka mówi, że Andrzej był po prostu...
Po prostu on był nasz.
Nie wiem, mnie tu nie gra coś, żeby pielęgniarka tak o obcym mężu mówiła. Pani Jaworowicz, szczera jak złodziej na komendzie.
To była manipulacja.
Mecenas Karwacki mówi, że ta Agnieszka chce zabrać Andrzeja.
Przejęciem kontroli.
Od jego normalnej rodziny.
trzydzieści lat żyła w zgodnym małżeństwie.
Kaszewiak też jej ciśnie, że sobie zabrała do domu cudzego chłopa.
Cudzym mężem i ojcem trójki dzieci.
Dobrze.
Pani się to nie wydaje dziwne?
Nie.
I sugeruje, o co może chodzić.
Pewnie ma pieniądze.
I owszem, Andrzej jest bogaty. W studio jest też pan Maciej Stuhr, który...
Porzucili swoje obowiązki.
Może mu podziękuję jeszcze. To tak jak ja bym wszedł na scenę i wam powiedział: słuchajcie, ja se teraz mogłem grać w Call of Duty. Podziękujcie, że tu w ogóle jestem. Dobra, wiem, że się czepiam, ale słuchajcie, dlaczego? Bo pan Stuhr nakręcił film na kanwie historii Andrzeja.
współczesnego niemego kina.
I w tym filmie Stuhra żona tego po wylewie jest przedstawiona strasznie, że mąż jej nie znosi.
Nienawidzi wręcz.
No taki najgorszy typ żon. Pan Stuhr się nawet nie kryje, że to jest historia na podstawie Andrzeja.
Był na premierze mojego filmu,
Ale syn Andrzeja mówi, że Stuhr się nawet nie pofatygował drugiej strony zapytać, czy to prawda.
Żadne fakty nie były z nami konsultowane.
Pan Stuhr mówi, że z Andrzejem korespondował.
z którym korespondowałem.
Słuchajcie, ja to ujmę najdelikatniej jak się da. Sami wiecie, jak się mówi na takiego człowieka, który po prostu leży. Ale Stuhr z nim korespondował. Zaraz się dowiemy, że chłop ręką nie rusza, a es em esy wysyła.
Ja nie miałem żadnych wątpliwości.
Rozumiesz? Biegli sądowi. A biegli sądowi to nie są ludzie z łapanki, jak eksperci do sprawy dla reportera. Oni mieli wątpliwości, ale Stuhr nie miał. I w końcu mówi, że może się pomylił.
Być może uległem jakiejś iluzji.
Człowieku, nakręciłeś film o tym. A potem pan Stuhr jak zwykle będzie chodził po wywiadach i opowiadał, że go ludzie nie lubią. To weźcie pomyślcie, co syn Andrzeja musiał czuć, jak Stuhr wypuścił ten film. I pan Stuhr mówi, że tak mu się zdawało.
Nie mam żadnej wiedzy, nie mam żadnych faktów.
Może pan w to wierzyć?
To już nawet ja zadzwoniłem do tej rodziny. A ja jestem stand-uper. Śmieszne żarty, kabarety. Ja nawet nie muszę tego sprawdzać, bo też mam od tego ludzi. No ale sprawdziłem. I eksperci mu przerywają.
Panie Maćku, panie Maćku.
Państwo, pa, proszę państwa,
Więc pan Stuhr mówi, że może użyć swoich zdolności aktorskich.
państwo macie bardzo donośny głos, ja też mogę użyć swoich możliwości, żeby przebić.
A Wentlandowa. Wspaniale! Sławny pan aktor jest w Wspaniale. I nawet pani Jaworowicz na nich krzyczy.
Telewidzów, więc chciałbym zakończyć swoją wypowiedź.
Nareszcie wam ktoś powiedział, jak się zachowujecie.
I pan Stuhr dodaje, czym się kierował.
Mówi w, o mnie, ze mnie moje serce.
To ja wam coś pokażę. Na końcu filmu Stuhra występuje prawdziwy Andrzej, który zaznacza wzrokiem takie odpowiedzi.
Walczcie o nas.
A teraz zobaczcie, jakie tam są inne odpowiedzi do wyboru. Wspierajcie nas, dbajcie o nas, walczcie o nas, mówcie do nas, po prostu bądźcie. To wygląda podobnie do tego, jak ja wam robię ankiety na Instagramie. Czy jestem najlepszym stand-uperem w Polsce? Tak. Owszem. Zdania są podzielone, rozumiesz? A zanim przejdę do kolejnej sprawy, dziesiątego maja występuję w Warszawie w klubie Stodoła. Występ będzie nagrywany na YouTube'a, więc jak kto jest smutasem, to proszę nie przychodzić. A na serio to bilety dodam w komentarzu, bo są dwa terminy na osiemnastą i na dwudziestą coś tam. Jedziemy dalej. To jest Dorota.
Matka Polka.
Pani Jaworowicz pokazuje, jak córeczka Doroty narysowała Dorotę, czyli dobra matka. Niech zgadnę, odebrali jej dzieci bez powodu.
Dzieci odebrano jej.
To to lotka dzisiaj obstawię. Dorotę zatrzymała policja.
Policję kryminalną
Za niewinność. Za niewinność. A dzieci patrzyły.
na oczach dzieci.
Policjanci byli brutalni.
Brali odciski e, palców i robili nam zdjęcia.
Bo zatrzymanie policyjne to powinno wyglądać tak. Przepraszam, czy założyłaby pani... Przepraszam, czy założyłaby pani sobie sama kajdanki? Niestety nie mogę, mam uczulenie na stal. A to przepraszam, życzę miłego dnia.
Wzięli za głowy tak nisko, po prostu nachylili nas w kajdanki.
Jak tak można? Ale święte obrazki ma, to niewinna. Mąż Doroty to też jakiś patus i mówił, że pieniądze na dzieci to są dla niego.
Jego jest pięćset plus.
Karwacki mówi, że Dorota.
Mówienie dzieciom, że ich ojciec nie żyje i zabranianie kontaktów z ojcem.
A Kaszewiak wprost.
Panie są ziółkami bez wątpienia.
I mówi, jak mamusia Doroty się do policjantów zwracała.
Siłuje kopnąć, szarpie za mundur, za co ma teraz zarzuty.
Mamusia Agnieszki to w ogóle mówi, że policjantka kłamie.
Tą panią u nas w Głubczycach nikt nie lubi.
Ale co to jest za argument? Czy pan okradł tego człowieka? Tak, ale jego nikt nie lubi. A to niewinny. Oczywiście tam wyśmiali tę Dorotę i jej mamusię. Patrzcie na Kaszewiaka, jak udaje, że jej wierzy. A jeszcze zanim wierszyk jako puenta, to wam jeszcze tylko szybko powiem, w jakich innych miastach będę występował oprócz Warszawy. Z pamięci to masz tak: Gdańsk, Białobrzegi, Kalisz, Łódź, Piotrków Trybunalski, yy, Zambrów, Zabrze, Rybnik, Gliwice, Jastrzębie-Zdrój, Tychy. Przyszedł pan aktor z pomarszczoną głową.
Podzielić się swoją mądrością życiową.
Pan aktor nie sprawdził i doszedł do konkluzji.
Być może uległem jakiejś iluzji.
A nad tym wszystkim szopka i taniec, że aż Kaszewiak zaczął odmawiać różaniec. A kto został do końca, zostawia lajka, mnie to pomaga, i komentarz o treści.
Panie są ziółkami.